Hej, hej, przed nami kolejna wycieczka, dzisiaj w trochę innym składzie, jedzie z nami babcia, tutaj mama Bartka, tak? Dzieci już jedzą, bo babcia wzięła tyle jedzenia na drogę, co my na kilka dni zabieramy ze sobą. I po prostu <laughs> kilkukrotnie już wmawiała dzieciom, że są głodne, jesteście głodni, jesteście głodni. No i jedzą, bo są głodni. Jak się jedzie z babcią, to trzeba być głodny. Ale Malwinka znalazła już plusy takiej wycieczki z babcią i tego prowiantu, bo nie musimy się zatrzymać po drodze na jedzenie.
Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Znajdziemy nas na nowo gdzieś w dolinie burz. Teraz mówię, wolna być jak wiatr. Tęczy pośród fal nad nami niebo pełne spadających gwiazd.
Babcio obrażony, skulony.
Cześć, mamy piątek. Wypłynęliśmy sobie dzisiaj znowu. Płyniemy na razie na Śniardwy. Płynie z nami moja mama, pseudonim Babcia. No bo to babcia jest już, no i dlatego ją nazywamy babcia. I płyniemy sobie na Śniardwy, pokażemy jej, pokażemy jej Śniardwy, a później może na Bełdany. O, pokażę wam, jak fajnie daje. I falę nam zrobi. I teraz właśnie poczujecie falę boczną. Niedużą, bo to jest skuter, ale będzie fala boczna, która będzie bujała. Woda jest, wiatr wieje, także nie wiem, jak mnie słychać. Woda jest strasznie zielona. Dwa tygodnie temu nie było tutaj e, takich przygód, żeby była lazu... normalnie lazurowe wybrzeże. No nie jest niebieska, ale jest zielona. Normalnie taka zielona, nieprzezroczysta. Ostatnio była ładna, czysta była ta woda. A teraz wygląda, jakby była brudna, ale nie, nie znam się, ale myślę, że to przez temperaturę, tak, że jest od tygodnia bardzo ciepło i pewnie się glony rozwijają bardziej w ciepłej, w ciepłej wodzie. Chciałem wam pokazać, wpłynęliśmy na Śniardwy i są strasznie duże fale, wieje wiatr, łódką buja,
Przyjemny.
łódką buja i są strasznie duże fale, no. Takich fal jeszcze na wietrze nie widziałem. O, tutaj motoróweczka leci sobie i też ma fale.
Właśnie to nie jest motorówka, to jest jacht, tak?
Tak.
Zakręca tamten.
Tam już widać kiosk Faryja, który zakręca żelazo i płynie w drugą stronę.
A to jest właśnie fala boczna, gdy złapie, się złapiesz na falę na bok. Horyzont. Końca nie widać. A tutaj proszę o to bardzo, jesteśmy na Bełdanach. Płyniemy sobie, płyniemy, a tu konie. Dwa konie. Myślałem najpierw, że osły, ale konie w lesie. Nie wiem, co to tutaj jest, o co tu chodzi. Stoją sobie łódeczki, leżą sobie foczki, a tu staje nagle konie w lesie. Odkrywamy kolejne fajne miejsca na Bełdanach, ale tu jednak się cumować nie będziemy. Tutaj wam pokażę. O, też fajna miejscóweczka. Pewnie nie ma nikogo. Bardzo ładnie, ale te, teren ogrodzony, także pewnie, pewnie gdzieś tam u kogoś trzeba by było jakąś opłatę wnieść. O, i stoimy, zacumowaliśmy sobie. Pierwszy nasz dziku, nasz dzikus. Tak, pierwszy raz stoimy dzisiaj na dziko. Ja tutaj po... wygląda, dopiero się organizujemy, także jest przywiązane. E, tam dzieci już jedno krzesełko zniosły. Tutaj mamy takiej ala, ala mini plaży fajnej, ale w cieniu fajnie jest. No za chwilę będzie tutaj też słońce, bo słońce się w tą stronę nakręca, ale będziemy coś tutaj sobie, może grilla rozpalimy. Babcia tam poszła już wyżej zwiedzać las, patrzy pewnie, czy jagody są. Tutaj taka wielka skarpa, fajny wielki las.
Oczywiście nóż wziąłeś?
Oczywiście nóż wziąłem. Tak, tam Moniczka.
Nie wziął noża, nie mogę znaleźć. Za chwilę ja muszę kiełbasę.
No tutaj mamy taką małą plażę fajną. Tam obok nas przycumowali fajną taką bareczką. Widać, że to takie klawo zrobione. Taki typowy houseboat. Tanim kosztem.
Popłyńmy, ja nie mogę. Ale dobra.
I to jest jeziorko Bełdany. Dzisiaj mamy piątek, także ruchu jeszcze jakiego, jako takiego ruchu strasznego nie ma. Tak, mamy piątek, w ogóle to jest dzisiaj pierwszy albo i drugi, nie, pierwszy lipca. Pierwszy lipca oczywiście roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. A tu nasz jacht. Ładnie się prezentuje, prawda? Bardzo ładnie wygląda na wodzie.
Nasza foczka. Trzeba iść na łódkę. A tutaj nasza minia. Malwa. O, dostałem klapa. Bo malwa to jest takie zdrobnienie i tylko przyjaciółki tak mogą Malwinkę nazywać. O, i się rozsiadłem. Kapelusz mi się trochę zamoczył. Jest Malwinka. Siedzimy sobie, ogania, oganiamy się od komarów, muszek. Ciepło, przyjemnie, woda ciepła. Woda pokazuje sonar, że ma dwadzieścia pięć stopni.
Cześć.
Cześć, babcia robi. Cześć, cześć. Woda ma dwadzieścia pięć stopni, także bardzo ciepła. No wiadomo, gdy wejdzie się już tak po pas, no to, to wtedy czuć, czuć tam, że ona jest chłodniejsza sporo, nie? Ale jest, jest przyjemnie się w taki gorący dzień ochłodzić. Co jeszcze? No nasze pierwsze cumowanie, tak? Wiadomo jak to, jak to jest. Wyszło nam, no byliśmy słabo przygotowani, na pewno drugi raz będziemy przygotowani lepiej. Samo nawet zejście na ląd. Przy cumowaniu wiemy o tym, że nie można, bo oczywiście nikt nie może. Każdy jednak. O, przepis tego oczywiście zabrania. Ale tak jak widać po drzewie, setki albo i tysiące lin miały już przywiązane do siebie. I tak, cóż jeszcze? Tutaj pokażę z drugiej strony grillik. Już się robi, siedzimy sobie nad takim, <laughs> taką śmieszną, dziką plażą. Grillik tam się robi, to będzie dzisiaj nasz obiadzik taki. No, jakaś kolacyjka na wieczór, coś tam się, coś tam się jeszcze zrobi na łódeczce pewnie. O, i to jest taka fajna, malutka zatoczka. Czekajcie, przełączę kamerę, będzie lepiej widać. O, tam sobie dwie żaglóweczki stoją, trzecia sobie wypływa. Konary powalone, tak aby można było na nich siedzieć i moczyć nogi. Fajny piasek. A tutaj dzieci nasze się kąpią. Babcio się bawi ludzikiem przy łódce. Znalazła Malwinka jakieś, jakąś muszelkę? A o dziwo jest tutaj ich bardzo sporo. Takie małże, nie wiem jak to się nazywa tak naprawdę, ale jest ich tutaj sporo. Ochłodzić się można, wejść sobie do wody. No jest to bardzo przyjemne w taki gorący dzień.
A mówiłam babci, nie dawać chleba kaczkom, bo nie będziemy mieli co jeść. Teraz kaczki zjedzą cały chleb, który mamy. Chłopcy się chłodzą.
Tak, i to jest nasz kamper. Mamy tutaj na nim wszystkie graty, wszystko co potrzebne, krzesełeczka, grill przenośny, co prawda malutki, bo malutki. Tam sobie stoi, ale jest, stoliczki. No, wszystko na nim bierzemy, co tam, co tam nam tylko potrzebne. Fala, doszła fala. Poleciał jeden większy w ślizgu i, i fala dolatuje. A teraz Fabcio tutaj mi powie, co on tutaj buduje.
Robię basen.
Basen robi.
Dla mojego ludzika.
O, a gdzie jest ten ludzik?
Wziąłem go.
No, a tam na kocyk. A Fabciowi nie jest zimno? Trochę jest, a ja tak słucham. Po głosie, że mi się wydaje, że jest zimno. I to oto długo obiecywana, w końcu przykręcona kotwica. Tak. Także już Moniczka będzie spokojniejsza. Ale na pewno też wystaje z przodu, jakby nie patrzył. I można bardziej coś zaczepić. O, jest wieczorek, tak. Dzieci zostawiliśmy z babcią. Tutaj Frycia się szykuje, przebiera się. I, i co? I jubelek. Ruszamy.
Nie, taki mały obejście, jaki jubelek. Nie, nie, nie.
Jakieś tam dni Mikołajek. Yy, co to było? Te takie... No sąsiedzi nam mówili.
Jakieś święto ryby?
Nie. Nie, dni Mikołajek to mówił Bosman, a sąsiedzi mówili, że idą gdzie? Na paradę. O, nie wiemy jaka to parada, czy równości, dlatego założyłem taką nie wiadomo jaką koszulę, że taki jestem trochę, trochę taki, trochę taki.
Będziemy paradować.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie? Idziemy.